Monolith Films przedstawia.
Heroicznego czynu dokonał dziś nie kto inny jak malutki, różowy pudelek?
Za mną! W gotowości.
Chciałbym, żeby ekipa traktowała mnie poważnie. Halo?
Co ty wyprawiasz?
Nawijam do księżyca? A?
Freddy?
<laughs> Jestem wilkiem! Obczaj te bicki! Jaśnie panicz urwał się z księżyca?
No, pięknie.
Nieziemska komedia.
Przywołałeś licho z księżyca?
Tada!
Duchy nie należą do naszego świata. Wewnętrzne światło Mupu wkrótce zgaśnie.
Ale namieszałem.
Przegiąłeś, wielki zły wilku.
Musimy ocalić Mupu!
Nadjeżdża wyszczekana ferajna!
O, goście? Nie chcemy tu obcych!
Pamiętaj,
Drodzy widzowie, oto nadszedł Psiarmagedon. Ratować Bobasa!
jeśli szukasz przygód,
Pokaż, co potrafisz. Tańczący z wilkami?
wywołaj pudla z lasu.
Czy ten mały pali z nas głupa?
Wow! Dajesz, Mupu!
Freddy, pudel nie z tej ziemi. Tylko w kinach.